Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Rozpocznijmy tą naszą dzisiejszą katechezę aktem ufności wobec Pana Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, dzisiaj taka modlitwa zaufania do Pana Boga na początek. Dlaczego? Dlatego, że temat dzisiaj będzie trudny, będzie bardzo trudny. Od razu powiem, o co mi chodzi. Będziemy mówili o posłuszeństwie. To jest taki temat po Dniu Dziecka ciężki oczywiście, no ale pocieszę Was tym, że sprawa posłuszeństwa nie dotyczy tylko dzieci i rodziców. Nawet jeśli człowiek jest dorosły, dojrzały, ma rodzinę, to ma w swoim życiu albo pracodawców, albo przełożonych, albo kogoś, kto tam gdzieś nad nim stoi, kto jest jego szefem, bossem, przełożonym, kierownikiem, menadżerem i tak dalej, i tak dalej. I gdziekolwiek byśmy nie byli, gdziekolwiek byśmy nie żyli, gdziekolwiek byśmy nie pracowali, to problem posłuszeństwa, sprawa posłuszeństwa, cnota posłuszeństwa, będziemy to wszystko dzisiaj ładnie rozbijać na drobne, ona będzie nam towarzyszyć przez całe życie. Przez całe życie. Kochani, dzisiaj ja chciałbym zacząć przedstawić Wam osobę, przepraszam, potrzebne będzie do naszej katechezy podręcznik, zeszyt ćwiczeń i w mailu, w którym wysłałem link do tej katechezy, wysłałem Wam również teksty Pisma Świętego, ale jeśli ktoś nie ma tego maila, powinien, niech przygotuje Pismo Święte. Kochani, więc na początku spróbujmy zastanowić się, co na temat posłuszeństwa uczy nas właśnie Pismo Święte. Jeśli ktoś ma tego maila, ma sprawę ułatwioną, nie musi wyszukiwać tych fragmentów, ponieważ ja je przygotowałem i w mailu zostały wysłane. Natomiast jeśli ktoś nie ma tego maila, musi sięgnąć po Pismo Święte i otwórzmy zeszyty ćwiczeń na stronie 77.
Zadanie drugie na stronie 77. Korzystając z Pisma Świętego, uzupełnij cytaty. Czas start. Ja idę sprawdzić, czy sprzęt działa i to się wszystko nagrywa. Mam nadzieję, że się nagrywa. A wy w tym czasie, to może chwilkę zająć wam czasu, dłuższą chwilę, proszę wykonać to ćwiczenie drugie, strona 77. Start. Kochani, myślę, że znaleźliście te fragmenty Pisma Świętego, których fragmenty mamy w naszym zeszycie ćwiczeń. Ja zacytuję dwa. Z listu świętego Pawła Apostoła do Hebrajczyków. Bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać sprawę z tego. Niech to czynią z radością, a nie ze smutkiem, bo nie byłoby to dla was korzystne. I drugi tekst Księgi Syracha, to już mówi Pan Bóg. Kto mi jest posłuszny, nie dozna wstydu, a którzy przeze mnie działać będą, nie zbłądzą. Moi drodzy, myślę, że to zadanie jest wykonane. Już go nie będę czytał teraz, przeczytałem te dwa fragmenty. Posłuszeństwo ma być z jednej strony cnotą w naszym życiu, czyli takim wyrobioną zdolnością do czynienia dobra. Mówiliśmy na poprzednich katechezach, co to jest cnota. Wypracowana zdolność do czynienia dobra, czyli nad posłuszeństwem trzeba trochę popracować. Ale ono prowadzi do dobra. I dzisiaj chcę was przedstawić postać chyba wielu osobom dobrze znaną, postać świętego ojca Pio, bo w jego życiu ta cnota miał wiele cnót, to był wielki święty. Na jego temat możemy poprowadzić kilka katechez, a my dzisiaj tylko spróbujemy dotknąć tej jednej strony jego świętości, jaką było jego posłuszeństwo. Urodził się dawno, 1887 rok we Włoszech. Jako dziecko, jako chłopak był taki trochę nieśmiały. Dużo jest dzieci takich, które nie są jakoś specjalnie śmiałe, takie trochę skryte w sobie, ale bardzo lubił przebywać sam i lubił się modlić. Lubił się modlić.
Wstępuje do szkoły kapucynów, ponieważ chciał się uczyć, chciał zostać kapucynem, ale zostaje już z tej szkoły kapucynów, zakonu kapucynów, zabrany do wojska. I wojsko jest dla niego takim, powiedziałbym, poligonem posłuszeństwa. Żołnierze dobrze wiedzą, co to znaczy być posłusznym. Jest rozkaz i trzeba go wykonać. I nawet nie wolno mrugnąć okiem. Kto kiedyś będzie w wojsku, zobaczy, co to znaczy posłuszeństwo. Rozkaz, wykonać go. I święty ojciec Pio dodatkowo był w pewien sposób tak wykorzystywany. Wiedzieli, że jest człowiekiem pobożnym, wiedzieli, że jest bardzo człowiekiem dobrym, wykorzystywano to. Nawet nie próbowano go dawać do jakichś tam wojskowych formacji, ale wszystkie najgorsze prace w obozie, sprzątanie, jakieś warty, takie, to był takim zapchaj dziurą, te czynności, których nie chciał zrobić nikt, kazywano wykonywać jemu. I on to wszystko w wielkiej pokorze serca wykonywał. Wrócił z tego wojska, w 1907 roku złożył śluby zakonne, stał się zakonnikiem. Stał się zakonnikiem. I tutaj jest wiele historii o świętym ojcu Pio. Może będzie czas, to opowiem na koniec którąś. Taką szczególną cnotą, którą chciał praktykować, było posłuszeństwo. On doskonale praktykował czystość, ubóstwo, ale posłuszeństwo to jest trudna cnota w życiu każdego człowieka, tak jak powiedziałem, i małego, i dużego. Moi drodzy, ojciec Pio miał taki zwyczaj mówić, że człowiek posłuszny nigdy się nie myli. Ciekawe zdanie. Dlaczego? Dlatego jeśli ja mam jakiegoś kierownika, przełożonego, on każe mi, idź i zrób to, ja jestem posłuszny, idę to zrobić. Jeśli tu ktoś coś źle powiedział, źle zdecydował, to nie ja, to on. Ja jestem posłuszny. Ja jestem posłuszny. Ojciec Pio był niesamowitym kapłanem. Bardzo dużo spowiadał, po 10 i więcej godzin dziennie. Nawet choroba, nawet jakaś słabość ciała nie przeszkadzała mu w tym. Jak spowiadał, miał niespotykane dary.
On potrafił jak gdyby czytać w duszach ludzi. Ja spotkałem, tego nie ma w książce, ale ja spotkałem kapucyna, który krótko po jego śmierci pracował w San Giovanni Rotondo, w jego klasztorze. I on powiedział mi przedziwną rzecz. Jeśli ktoś chciał się wyspowiadać u świętego ojca Pio, to musiał przyjechać do San Giovanni Rotondo. I kolejki do niego były tak długie. Ludzie przyjeżdżali z całych Włoch i z całego świata. Kolejki były tak długie, że nieraz trzeba było mieszkać 2 tygodnie w hotelu, żeby doczekać się w kolejce na spowiedź u świętego ojca Pio. Wyobrażacie to sobie? Ktoś całe wakacje, 2 tygodnie na przykład jedzie, 2 tygodnie urlopu bierze po to, żeby czekać na spowiedź u świętego ojca Pio. To pokazuje, jak w czasach, kiedy nie było telewizji, nie było internetu, radio działało słabo, jak wielka, jak gdyby sława tego spowiednika rozchodziła się po całym świecie. Doszło do tego, że święty ojciec Pio otrzymał stygmaty. Co to są stygmaty? Są w historii Kościoła ludzie, którzy otrzymali taką łaskę, że na ich ciele pojawiły się dokładnie takie rany, jakie miał Jezus w chwili śmierci. Na nogach, na tułowiu, na rękach. Najbardziej były te widoczne te na rękach. I to była sensacja. Są tacy ludzie, ale to, że to się zdarzyło ojcu Pio, to było wielkie poruszenie, nie tylko w tym San Giovanni Rotondo, ale w całych Włoszech. To sprawiło, że to była wielka sława. Ludzie chcieli to przyjeżdżać, ludzie chcieli to oglądać. Naukowcy, lekarze badali to. No i stwierdzali, że nie, tego się nie da inaczej wytłumaczyć. To jest dar od Pana Boga. I wtedy przełożeni ojca Pio, i ci bezpośredni, i ci wyżsi, i nawet ci z Watykanu, nałożyli na niego takie bardzo trudne do przyjęcia reguły. Nie wolno mu było się pokazywać publicznie. Przez długi czas mógł odprawiać mszę tylko sam w prywatnej kaplicy, żeby ludzie nie przychodzili, żeby ludzie go nie oglądali, żeby nie szukali sensacji. I święty ojciec Pio, gdy się dowiedział o tych jak gdyby nakazach, powiedział tylko słowa: niech się dzieje wola Boża. Niech się dzieje wola Boża. I bez słowa, bez jakiegokolwiek buntu, zgodził się z tymi wszystkimi regułami, które narzucono mu jako styl życia.
Tu jest jeszcze w naszej książce jest opisana taka historia o tym, jak bardzo był posłuszny. On nie chciał, żeby fotografowano jego ręce, jego stygmaty. I nawet gdy robiono mu operację, to była operacja chyba bodajże na wyrostek, nie chciał, żeby go usypiać. Powiedział, że rozetnijcie mnie, ja się nawet nie ruszę, nie drgnę. No i to taka operacja na żywo, no ja bym się tego no, ciarki mi przechodzą na samą myśl. I moi drodzy, ojciec Pio zmarł w opinii wielkiej świętości. Oczywiście potem już mógł odprawiać te msze święte publiczne, mógł spowiadać. Wiele cudów, naprawdę wiele cudów. Kto zerknie w internecie, to można by, tak mówię, długo opowiadać, ale jeśli wpiszecie jakieś tam historie ze świętym ojcem Pio, tam jest opisane wiele cudów, których się dokonały i żyją ci ludzie do dziś, którzy byli świadkami i no warto się bliżej z tą postacią zapoznać. Ale kochani, no nie możemy tak całej katechezy przegadać. Trzeba coś popracować. Spróbujcie dwa zdania. Zadanie trzecie na stronie 77. Możecie otworzyć książkę. Nasz podręcznik jest na stronie 207, nasza katecheza. Ja tutaj tą historię ojca Pio opowiedziałem. Można ją przeczytać. I na bazie tego tekstu i tego mojego opowiadania, kto chce, opowiadanie wystarczy. Otwórzcie ćwiczenia na stronie 7.7 i tam zadanie trzecie. Napisz, na czym polega posłuszeństwo Bogu. Odwołaj się do życia i słów świętego Ojca Pio. Nie można podobać się Bogu, nie będąc posłusznym. Więc na bazie tego, co powiedziałem, na bazie tego, jeśli ktoś chce, co można znaleźć w książce, żeby nie było długo, dosłownie dwa zdania. Napisz, na czym polega posłuszeństwo Panu Bogu. Nie trzeba wypracowania. Dwa zdania. Start.
Dobrze, myślę, że to zadanie jest wykonane. A teraz zastanówmy się na koniec, w jaki sposób tą historię świętego Ojca Pio, czy tą naukę Pisma Świętego możemy zastosować w naszym życiu. Czy łatwo jest być posłusznym? Zadaję to pytanie, nikt mi nie odpowie, ponieważ jesteście tam po drugiej stronie ekranu. Myślę, że gdybyśmy byli na żywo, to można by tu było fajnie podyskutować na ten temat. Czy łatwo jest być posłusznym? Nie jest łatwo. Nie, nie jest łatwo być posłusznym. Jak rozmawiam z uczniami w szkole, nie jest łatwo być posłusznym. Każdy chciałby postępować, iść swoją drogą. Nie oglądać się na żadne znaki, zasady, przepisy drogowe, na czerwone światło nie oglądać się, tylko po prostu przechodzić na jezdni. Po co słuchać nauczycieli, po co, nie wiem, słuchać rodziców. Chcemy być wolni, robić co chcemy. Ale nie, to nie tędy droga. Ten drugi cytat z Księgi Syracha. Kto mi jest posłuszny, mówi Pan Bóg, ten nie dozna wstydu. Dlaczego w ogóle być posłusznym? Moi drodzy, dlatego, że wczujmy się w naszą sytuację uczniów klasy szóstej. Moi drodzy, nasi rodzice tu na ziemi zastępują nam Pana Boga. Nasi rodzice zastępują nam Pana Boga. Rodziców zastępują nam nauczyciele w szkole, wychowawcy, katecheci. I teraz nasi rodzice dłużej żyją na tym świecie niż my. Lepiej wiedzą, jak ten świat funkcjonuje. Lepiej wiedzą, co jest dobre, a co jest złe. I wszystko, co oni robią, posłuchajcie teraz, to jest najważniejsza część tej katechezy. Wszystko, co nasi rodzice robią, wszystko, co nam jak gdyby nakazują, zakazują, robią to dla naszego dobra. Jeśli mama i tata nakazuje ci, musisz rano wstać i iść do szkoły, albo w domu masz odrobić lekcje, masz mieć dobre oceny, masz mieć piątki, to nie robią tego dlatego, żeby ci zepsuć zabawę. Tylko oni wiedzą, będziesz dobrym uczniem, skończysz szkołę z dobrymi ocenami, pójdziesz na studia, będziesz miał dobry zawód, będziesz miał lepszą pracę, będziesz miał, nie wiem, lepszą wypłatę, lepsze życie. I rodzice to wiedzą. To nawet w takim prostym wymiarze ekonomicznym to można przełożyć też na nasze życie duchowe.
Rodzice chcą naszego dobra, tak jak Pan Bóg. I to wszystko, czego oni od nas wymagają, to wszystko, czego nam zakazują, to wszystko, do czego nas motywują, ma na celu nasze dobro. Kochani, my to musimy zrozumieć. Powiem wam tak, gdy pracowałem w Londynie, to taka historyjka z Londynu, z Anglii. Chodzę po kolędzie i po kolędzie siedzimy w domu. Dość długo tam byłem u tej rodziny. I w pewnym momencie taki chłopak, no powiedzmy gdzieś ta klasa piąta, szósta, wstaje, bardzo kulturalnie mówi do mnie, proszę księdza, ja już muszę się pożegnać. Myślę, o, znudziło się mu pewnie, no dobrze. Bo muszę iść, odrobić lekcję i muszę się uczyć na jutro. Mówię, no dobra, idź się ucz. Wyszedł do drugiego pokoju, tam do swojego pokoju się uczyć, a mama z tatą mi mówi, proszę księdza, no ja go tak zmotywowałem. Powiedziałem mu, jeśli się nie będziesz uczył, to będziesz całe życie pracował jak tato przy łopacie. I to tak mu dało do myślenia temu chłopakowi, że stwierdził, że rzeczywiście trzeba się uczyć. No widzicie, ale to jest mądry gość. Wie, że trzeba być posłusznym rodzicom, bo rodzice chcą jego dobra. Praktycznie co robić? Praktycznie trzeba się modlić za naszych rodziców i za naszych wychowawców, za naszych opiekunów, za naszych nauczycieli, katechetów. Moi drodzy, umieć się modlić za rodziców, umieć się pomodlić za nauczycieli. Jeśli ja się modlę za mamę, tatę, jeśli ja się modlę za moich nauczycieli, za moich wychowawców, całkowicie inaczej podchodzę do tego, co oni do mnie mówią, jak oni się do mnie zachowują, czego oni do mnie wymagają. To jest taka praca nad sobą, powolna praca. Ale to jest taka praca, tak jak nauka zresztą. Umieć się modlić za twoich rodziców, za nauczycieli, wychowawców. Odmawiacie pacierz wieczorem? Jedna myśl. Panie Boże, w tym pacierzu chcę się pomodlić też za moich rodziców, wychowawców, nauczycieli. Zobaczysz, jak to cię zmieni i zobaczysz, jak inaczej będziesz podchodził, czy podchodziła do tego, do tych wymagań, do tych próśb, do tych motywacji, do tych zachęt, do tych zakazów również też są, które ze strony rodziców, nauczycieli, nie wiem, wychowawców, księdza płyną. To jest właśnie nauka. Z jednej strony mądrość. Chcę być posłuszny, Bo to dla mojego dobra. A z drugiej strony wcale to nie jest łatwe. Trzeba się modlić za rodziców, za wychowawców, za nauczycieli, a wtedy całkowicie inaczej nasze nastawienie wobec nich, wobec tego, czego oni od nas wymagają, jakoś inaczej nam to będzie całkowicie przychodzić. Wy się musicie tego robić, ja to muszę robić, właściwie każdy człowiek ma swoich przełożonych. I tak będzie do końca życia. Trzeba się za nich modlić, to nas zmienia. Im pomaga, ale szczególnie pomaga nam samym. Moi drodzy, na zadanie dzisiaj odwrotnie troszkę zrobimy. Na zadanie będzie, które już zastanowicie się chwilkę, jeszcze mamy, jeszcze w ramach tej lekcji to zróbcie. Strona 76. Zadanie pierwsze. Uzupełnij poniższy schemat. Jestem posłuszny Bogu, gdy... Raz, dwa, trzy, cztery. Jestem posłuszny rodzicom, gdy... Proszę wyobrazić sobie sytuację. Raz, dwa, trzy, cztery wpisać. Jestem posłuszny nauczycielom, gdy... Raz, dwa, trzy, cztery. Więc to zrobimy na koniec lekcji. Czas start. Ja jeszcze sprawdzę, czy to się wszystko nagrywa. Myślę, że zadanie jest wykonane. Ono było chyba najprostsze z tych wszystkich. No cóż, pomódlmy się na koniec właśnie w intencji naszych rodziców, w naszych przełożonych, naszych nauczycieli, wychowawców. Są tutaj słowa takiej modlitwy w książce i to są jednocześnie słowa przeproszenia za to, że czasami tego posłuszeństwa nam jest brak. Niech te słowa zostają z nami w naszym sercu i w naszym sercu pracują, jakoś motywując nas do budowania w sobie cnoty posłuszeństwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, przepraszam Cię za każdy przejaw nieposłuszeństwa z mojej strony. Wpatrzony w Ciebie i w Ojca Pio, chcę być posłuszny Bogu, rodzicom i nauczycielom. Proszę Cię, pomóż mi zrealizować moje postanowienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże i do zobaczenia.